Cześć, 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 moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jest to kolejny odcinek, moi drodzy, z Palionowa. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy śledzić tosta. Po prostu będziemy śledzić tosta. Jak widzicie, mam dwie poteczki na niewidzialność przygotowane przed odcinkiem. Mamy też mleko, ponieważ, moi drodzy, no słuchajcie, nie może tak dalej być. Tościk ewidentnie coś ukrywa, jak wiecie z poprzedniego odcinka, który był 2 dni temu na kanale, po prostu to jest jakiś żart. To jest jakiś żart. On cały czas coś ukrywa. Byliśmy przecież z nim w tamtym miejscu, prawda? I on mówił, że to jest po prostu jakieś dziwne posąg, nie wiem o co chodzi. Nie, ja w to nie wierzę, moi drodzy, tak nie może być. Po prostu dzisiaj go będziemy śledzić, zobaczymy, co jest prawdą, a co nie. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, kto jeszcze tego oczywiście nie robi. I moi drodzy, zaczynamy odcinek. Jak widzicie, ogólnie też teraz na serwerze jest tylko Szczypson, więc będziemy do niego szli. Mi się wydaje, że on gdzieś jest w swoim domku. Tutaj też w ogóle powstał beacon, zbudował go Kloc, więc on nam tutaj dodaje szybkość, co jest mega fajną też rzeczą. A wy, moi drodzy, jeżeli dalej nie zostawiliście łapki, no to tutaj widzę, że kurde, dalej ktoś nie zostawił łapki. No Jezus, no stary, no ile ty będziesz tą łapkę zostawiać? No ja mam nadzieję, że tutaj jeszcze ta łapeczka zostanie zostawiona, bo tak nie może być, tak oglądać odcinek bez łapeczki w górę, no to to jest jak po prostu, nie wiem, jak nie zjedzenie śniadania w trakcie dnia, no to jest po prostu dramat, no zepsuty cały dzień, więc moi drodzy, my lecimy do tościka. Tu są w ogóle, nie, dobra, już myślałem, że tam jest coś nowego, nieważne. No i ogólnie pisaliście też w komentarzach pomysły na nowe trolle. Ja te trolle oczywiście zrealizuję za niedługo, więc moi drodzy, możecie być pewni, że na kanale za niedługo znowu nowe trolle będą, bo napisaliście takie śmieszne pomysły, że trzeba to zrobić, no trzeba to zrobić, naprawdę to będą dobre trolle. A my w tym momencie przechodzimy do tosta tutaj i wiecie co? Ja już sobie tą poteczkę gólny, nie mamy ogólnie dużo, mamy na 16 minut, to raczej powinno wystarczyć, prawda? Bo to są 2 po 8 minut, więc tutaj wszystko ściągamy i lecimy z tematem. Mamy już mieć łapkę tutaj wolną, więc dajmy sobie kilka slocików, a wiadro może tutaj, a to sobie wyrzucimy. Dobra, mamy 3 sloty wolne, no i teraz jest pytanie, gdzie tak naprawdę będzie tościk, prawda? Ponieważ no, trzeba go będzie tutaj znaleźć, poszukamy go, nie wiem, powiedzmy, o tam jest, dobra, dobra, widzę go. Schowajmy się może tutaj, chociaż ja się nie muszę chować, jestem niewidzialny. Dobra, wbijamy do niego na tylko żeby on nie słyszał tego otwarcia. Dobra, dobra, dobra. Patrzymy przez okno. Co on tam robi, kurde? Czekajcie, czekajcie, tutaj trzeba się tak dobrze ustawić, żeby on właśnie nie słyszał wejścia do domku. Dobra, mam nadzieję, że nie... O kurde, co on tu robi? Co to jest? Ty czekajcie, kurde, bo on tutaj jakoś kurde leżał przed filmem, jak on to kurde zrobił, cwaniak. Dobra, nie wiem, on ma kompas w łapie. Co jest? Kajo, jak on to zrobił? Co? Ej, chwila! On ma enderperłę? Nie. Jak on tu... Skrzynka jest dalej otwarta. Ej, ja nie wiem, co tu się stało, naprawdę widzowie, ja nie wiem, jak to się stało, ale to jest naprawdę powalona sytuacja. Jak w ogóle takie coś można zrobić? Ej, dobra, teraz się zdziwiłem chyba jak dawno, no nigdy się tak chyba nie zdziwiłem, naprawdę z umiejętności tosta. Dobra, poczekamy, aż trochę odejdzie, dobra, zamkniemy te drzwi, żeby nie widział, że były otwarte, okej. Idziemy za nim powoli, idziemy powoli. Ja z tego co widzę, to on idzie po prostu sobie w stronę swojego mostu, więc to jest chyba no, całkiem normalne zachowanie. O nie, on idzie pewnie pod tą twarz! Dobra, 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 nie, to trzeba będzie obczaić. Nas oczywiście tutaj nie widać, więc to jest idealny, idealny moment na to, żeby po prostu człowieka pośledzić, tak? Ponieważ no mamy tutaj poteczkę niewidzialność, która doskonale wiecie jak działa, więc mamy czas na to, żeby właśnie to ogarnąć. Dobra, czekajcie, tutaj musimy uważać, żeby nie wejść do wody, bo kurde, byłoby plusknięcie, dobra. Na spokojnie idziemy. On będzie tam wchodzić. On tam będzie wchodził, on tam nie chciał nas ostatnio wpuścić. Patrzcie, zamknął te drzwi. Jak on tam przeszedł?
Co? To się nie dało przejść przecież. Tu się nie da przejść, dobra, czekajcie, czekajcie, bo on tu ma jakieś, dobra. Trzeba zrobić tak. O kurde. On to mógł słyszeć, on to mógł słyszeć, kurde, ale czekajcie, czy... No na pewno to widział, czekajcie, na pewno to widział, ale trzeba jakoś tutaj zachować pozory, pójdźmy z drugiej strony może on pomyśli, że to jest jakiś błąd. Mam nadzieję, że tak będzie, kurde, wkopaliśmy się, ja nie wiedziałem w ogóle, że on tak... Może widzieć, nie może, nie widzi nas na pewno, no, na pewno nas nie widzi, dobra. On tutaj, co to jest za sztandar? Jezus święty, co to w ogóle jest? Dobra, czekajcie. Ja sobie tam śmignę szybko do środka, żeby nas na pewno tam już nie zamknął z powrotem z tamtej strony, okej. I teraz patrzymy, tutaj są te sztandary, czyli on te sztandary chyba przeniósł stąd po prostu do tamtego miejsca, ale w jakim celu w ogóle, co przedstawiają te sztandary? One są tak powalenie dziwne, to jest naprawdę najdziwniejsza rzecz, jaką ja widziałem chyba w Minecrafcie, jeżeli chodzi o jakiś wygląd wizualny czegoś, bo to naprawdę wygląda jak jakaś świnia, tu ma twarz, tu jakieś, nie wiem, przez labirynt może przejść tylko szczypson. O kurde, o kurde, dobra, czekajcie, czekajcie, dobra, idziemy za tym, czekajcie, teraz trzeba przejść tędy, dobra, dobra, dobra. I teraz tak, ja nie wiem, dlaczego tam tak pisało, że może przejść tylko on, ale wydaje mi się, że to jest, kurde, jakiś fake news, my zobaczymy, czy może przejść tylko on, no w każdym razie teraz przejdziemy, tak? Idę na shifcie, żeby mnie nie było po prostu teraz widzowie słychać, bo mógłby być problem, jak on by mnie słyszał w tym tunelu, więc na szczęście pójdziemy sobie dookoła. Ile jest poteczki jeszcze, czekajcie. Poteczki jeszcze mamy chwilę, gdzie to się sprawdzało? Tutaj 4 minuty 50 sekund. Dobra, to jest jeszcze naprawdę, naprawdę szmat czasu, szczerze, że tylko na to, żeby właśnie go pośledzić, a jeszcze mamy drugą poteczkę, więc w razie czego tutaj będzie co robić. Dobra, wychodzimy tutaj, czekajcie, tu się coś już jest o wiele jaśniej z tego, co widzę. Jezus święty, co to jest za lawa powalona? Boże święty, co to jest? Czekaj. Deyv coś się domyśla, chyba wie o tobie. O kurde. O kurde, ale co wie? Ale o kim? Ale nie zabijaj go, to dobry chłopak. O, tutaj no! Buson! Buson kycy tutaj, zdecydowane, ale kurde, o co tu chodzi? To on ma jakieś problemy, ten chłopak, on mi nic nie chciał powiedzieć. I to ma być szef, szef ma być szefem szczery. Deyv coś, kurde, ja nie wiem właśnie, kto to może być, czekajcie. To nie jego wina, daj mi to naprawić. O kurde. Kurde, on coś chce naprawić. I co on może zrobić z nami? A ja nie wiem, o co tutaj chodzi, kurde. To jest w ogóle jakieś miejsce, gdzie lawa jest pod szkłem. Tu jest wszędzie jakieś, nie wiem, te goldowe ignoty, nie pamiętam, jak to się nazywa ten blok, ale naprawdę jest przypał, naprawdę jest przypał, bo z tego, co widzę, on ma jakieś problemy, wtapolił się po prostu w jakieś błoto i trzeba go stąd wziąć. Zrobię każde zadanie, przekonam go, żeby nikomu nie powiedział pewnie. Ej, ale o co tutaj nie mówił? Jezus święty, a co ma oznaczać ta durna mina? Boże święty, to jest jakieś oko, zero, podłoga zero, czyli tak jakby otwarta buzia, taka bardziej, taka przestraszona. Dobra, schodzimy tutaj na dół.
Tam są blazy. Tam są blazy! Jak tu się przechodzi? Czekajcie, to pod tą lawą się przechodzi? O kurde. Boże święty, jakie przejścia. Ja cię sunę, gdzie my jesteśmy? Dobra, czekajcie, bo ja naprawdę nie chcę, żeby... O kurde. No to, dobra, musimy to zrobić szybko. Dobra. To jest jakaś mapa, czekajcie, czy jest jakaś mapa? Kompas. No to odwraca, ale to jest mapa w ogóle... To jest to miejsce, gdzie jest ten posąg! Ja cię walę, to jest tam, wiem gdzie to jest. To jest to miejsce, gdzie jest ten posąg. Widzicie, to są nogi od tego posągu, a to jest te ciało. Dobra, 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 wiem gdzie to jest. Okej, możemy za tym iść. Z tego co widzę, to on nie zamknął tego, więc tutaj też tego nie zamkniemy. To zamknął, to zamkniemy. Musimy być tutaj, moi drodzy, naprawdę bardzo precyzyjni, żeby po prostu się nie wkopać, że go teraz śledzimy, prawda? Więc tutaj musi być wszystko idealnie zrobione. Dobra, wbijamy na górę. On chyba z tego tunelu zaczął już wychodzić. Tak, wychodzi stamtąd. Dobra, okej, idziemy za nim. Idziemy oczywiście na shifcie, żeby nas nie słyszał. Słuchajcie, jestem w giga szoku. To jest, mam wrażenie, dopiero, kurde, no nie wiem dalej o co chodzi, nie wiem kto mu każe, nie wiem, łazić, kto mu każe gadać takie brednie, że ja się mam nie dowiedzieć, nie wiem. Naprawdę w chwili obecnej się już dowiedziałem dzięki poteczce na niewidzialność, on się niczego nie spodziewał, więc musimy to rozegrać jakoś tak, wiecie, no po prostu musicie napisać w komentarzu, jak my to dalej rozegramy, bo nie wydaje mi się, że to będzie proste. Dobra, czekajcie, idę tym tunelem, ale on jest strasznie długi, dobra, z tego co tam widziałem, Buson jest troszkę dalej, więc może tutaj zasprintujemy, żeby go dogonić. Dobra, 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 okej. Tutaj po cichu, dobra. Czekajcie, bo on nas tu może zamknąć. Czekajcie. O kurde, jaki fart! Jezus święty, widzowie, to było tak na styk, co my zrobiliśmy w tym momencie. Wow, dobra, idziemy, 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 czekajcie, on idzie sobie tędy. Idzie tak jak tutaj przyszedł, to są ścieżką, ale czekajcie, bo to są kurde, te liście, to jest głośne, dobra. Idziemy sobie na spokojnie, jak widzicie, jeszcze jest ta poteczka na niewidzialność aktywna. On sobie przechodzi tam mostem, dobra, idziemy sprawdzić, gdzie on teraz pójdzie. Boże święty, ale się tak boję, bo no Buson to jest mój najlepszy przyjaciel, tak, tutaj, no tutaj nie ma żadnych wątpliwości, jeżeli coś mu się stanie, no to kurde, będę wściekły. A on idzie, gdzie on idzie, czekajcie. Co to jest za miejsce, kurde, ja tutaj nigdy nie byłem też, to jest jakaś kolejka? Jezus święty, tam jest jakaś pajęczyna tam. O co tu chodzi? Czekajcie, czekajcie, on coś wziął z skrzynki, dobra, czekajcie. Wagonik? Co? Diamenty? Diamenty mu... Co? Ej, czemu? Co to ma być, kurde? Ej, ja też chcę takie prezenty. Co, jakiś prezent jest? Kurde, ty, o co tutaj chodzi? On po prostu to... Co to ma być? On to po prostu wysłał w jakieś miejsce, gdzie... Ale tam nic nie widać w tym miejscu. Boże święty, tam nic nie... To jest niekończący się chyba tunel. Boże, o co tu chodzi? To są wszędzie, widzę teraz te nowe bloki, co to napędzają, ale... Wysłał gdzieś jakiś prezent. No ja nie wiem, widzowie, o co tutaj totalnie chodzi. Wy musicie naprawdę napisać w komentarzu, sobie szybko zjem, żeby tego nie widział. Tylko dobra, okej. Bo naprawdę musicie pisać w komentarzu, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Mi się zaraz kończy potka, czekajcie. Guldam drugą, bo jest naprawdę mało czasu. Dobra, okej, lecimy, lecimy. On tam gdzieś poszedł. Kurde, ja teraz go nie widzę. Dobra, ale przejdziemy sobie tędy. Widzę go, dobra, widzę go. Wiecie co, ja wam powiem tak, nie wiem, o co chodzi z jakimiś prezentami, nie wiem po prostu totalnie o co chodzi tutaj z jakimś tutaj moćkiem, kurde, któremu właśnie wysyła te prezenty. I do czego może to jest jakaś jego tajna baza, nie wiem, widzowie, no naprawdę trzeba się będzie wszystkiego dowiedzieć, ale w każdym razie idziemy teraz za nim, bo no...
Trzeba się dowiedzieć dalej, tak? Gdzie on teraz w tym momencie idzie? Ja mam wrażenie, ja najbardziej bym chciał się dowiedzieć, o co chodzi z tym powalonym posągiem, bo to wygląda strasznie, ta twarz też wygląda strasznie, ta cała ta otoczka według tego, ale to już jest przesada, to jest kurde stricte koło Palionowa, to no, nie może coś takiego tutaj być, to nie może takie coś stać, prawda? To musiałoby być w innym miejscu, albo w ogóle, tego w ogóle nie powinno być, to nie powinno być czegoś takiego. Dobra, szybka marchewa. Szybka marchewa, dobra, okej, jesteśmy idealni, okej, teraz trzeba na spokojnie iść, żeby on nas nie słyszał tutaj bez żadnych kroków, jak widzicie, bo jesteśmy naprawdę blisko, dobra. Co? Tu się coś... Nie? O kurde. O kurde, ty! Co to jest za miejsce w ogóle powalone? Czekajcie. To jest jakieś przejście? Nie, dobra, czekajcie, gdzie to? To jest jakaś biblioteka, ja cię sunę, co to jest w ogóle za miejsce? Ja cię nie mogę, przecież to strasznie wygląda. Co to w ogóle jest? Ej, ja jestem w szoku, widzowie, cały odcinek, naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. To jest jakaś, nie wiem, straszna muzyka. Ja nie wiem, o co tu chodzi, tu jest... Tam nic nie ma, to jest chyba przepaść po prostu. On tu je coś, dobra, on idzie tam, dobra, ale czekajcie, tu musimy sprawdzić. Wyłączmy tą muzykę, bo ona jest zbyt straszna, czekajcie. Odstawiam szybko, dobra. Czekajcie, on gdzieś tam poszedł, on tam jakąś skrzynkę ma, czekajcie. Czy tu jakieś wagoniki jeżdżą, słyszeliście to? Kurde, to są jakieś... Kurde, on tu po prostu strasznie głośno. To są kolejne jakieś prezenty, ja cię sunę, skąd on tyle tego ma? Boże święty, ale ja nie wiem, czy to jest jego spisek, czy to jest spisek, nie wiem, czy ktoś mu to każe robić, przecież to wszystko wygląda, jak to by on to robił wszystko. Kurde, gdzie on poszedł? Tam coś jest, tam jest jakieś przejście, dobra, czekajcie, szybko, szybko, szybko. To jest woda, ona jest do góry chyba, tak? Tak, ona prowadzi do góry, dobra, dobra, dobra. Czyli możemy sobie na spokojnie tym chyba wypłynąć. O kurde. O kurde! O kurde! Co tu się stało? On to... Jakiego... Ej! To jest kolejny raz teraz skminiłem, to jest po prostu pod piaskiem. Żeby tego nie było widać, mieliśmy farta, że zdążyliśmy wypłynąć po prostu, bo on to szedł, właśnie brał stąd piasek i szedł to... Ja cię walę, widzowie. Patrzcie, on teraz wraca do domku. Ja cię nie mogę, widzowie, to jest naprawdę powalona rzecz, powalona rzecz. Dobra, słuchajcie, ja wypijam mleko i no jestem w ciężkim szoku. Dzisiaj dowiedzieliśmy się tak naprawdę dwóch rzeczy, które no są przerażające, tak, że Buson albo współpracuje z kimś, albo ktoś mu coś każe robić, no i że są te wszystkie rzeczy, tak, to jest tak poukrywane, że w życiu na to nie wpadł, moi drodzy. Koniecznie subskrybujcie kanał i śledźcie teraz kanały, bo naprawdę, no nie wiem, o co tu chodzi. Wpadajcie do Szczypsona, dowiedzieć się, o co chodzi, bo no to jest powalone, ja nie wiem totalnie nic. Napiszcie też w komentarzu, jak wiecie coś więcej, a my się widzimy oczywiście jutro na kolejnym odcinku z Minecrafta. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, siemano!